Witam bardzo serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj mamy o wiele ładniejszą pogodę. Przetestujemy sobie model 857. Urządzenia, które może służyć do spawania i nie tylko. Pokażemy, co jest w paczce. Kartonik troszkę większy niż przy 858. Dysze 5, 7 i 10 mm. Ta dziesiątka wiadomo do dyszy szybkiego spawania lub piątka może być do dysz szybkiego spawania profesjonalnych. Odkręcimy kabel. No. Tutaj na bok. Dobra. Tak się prezentuje sprzęt w całości. Co jest bardzo fajne w tym modelu w porównaniu na przykład do 858, to jest bardzo podobna konstrukcja, jednak troszkę unowocześniona ze względów nie tylko jakościowych, ale wygody. To to, że skrzynka jest metalowa, także po prostu jakieś będzie lepiej troszkę chronić te elementy wewnątrz. No to coś, co naprawdę, mimo że coś małego, że tak powiem, a jest bardzo pomocne, no to rączka do przenoszenia. I co najważniejsze, tak jak w innych modelach podobnych, żeby zmienić, o ile powietrze jeszcze możemy regulować pokrętłem, tak temperaturę już trzeba w modelu 858 guziczkami, tak ten prosta, najprostsza, że tak powiem, rzecz jaka może być i zdająca egzamin, to jest po prostu temperatura także na pokrętle. Bardzo fajna sprawa, bardzo szybko można zmieniać, nie trzeba dusić guziczkami. W momencie, kiedy urządzenie sobie stoi, to tylko regulujemy, nie musimy dusić. Teraz ją podłączymy. O. Oczywiście także rączka, która jest zaopatrzona w ten czujnik, że w momencie, kiedy odkładamy, grzałka się wyłączy. Wiatraczek jeszcze działa do momentu, kiedy nie schłodzi urządzenia. Jeżeli chodzi o przód, tył, oczywiście Całość jest metalowa, także tył, także nie ma czegoś takiego, że boki tylko metalowe. Bezpiecznik dodatkowy oczywiście. No i teraz przód, włącznik. O, to będzie lepiej widać. Włącznik i regulacja temperatury, wydmuchu i temperatury oraz wyświetlacz, który jest o wiele większy i czytelniejszy. Zresztą zaraz sobie włączymy. O, pokazuję teraz oczywiście trzy myślniki, bo nie grzeje. W momencie, kiedy wyciągniemy z tej podstawki, proszę zobaczyć, teraz dobiję do 100 stopni, to jest ta temperatura wyjściowa. Mamy minimalny wydmuch i minimalną temperaturę, czyli to jest te 100 stopni. Założymy sobie dyszę. Też tą piątkę, wiadomo, ona jest najbardziej potrzebna, jeżeli chodzi o spawanie. Cichutka. Tutaj komponenty są wewnątrz lepsze niż przy 857 i jakościowo jest troszkę lepiej wykonana. O, od razu się włączyłem, bo to jest jednak te 100 stopni. Teraz tak. Pokażemy sobie na tym samym zbiorniczku, jak się spawa tym modelem. Podstawka niezastąpiona. Teraz wyciągniemy sobie. O, dobra. I teraz tak. Temperatura te 300 mniej więcej stopni. O, też co do stopnia sobie możemy ustawić. Mamy 301, dobra. I teraz tak, temperatura zaraz dobije do tych 300. Jednak wiadomo, że przy tym, tak jak spawaliśmy 857, ta temperatura jest troszkę, znaczy przy mniejszym wydmuchu jest temperatura odpowiednia, ale wydmuch musi być większy. I teraz co jest ważne, to to, że zwiększymy wydmuch. On oczywiście jest, proszę zobaczyć, on na połowie zakresu jest taki jak maksymalnie 858. No po prostu przez to, że są troszkę lepsze jeszcze komponenty i wydajniejszy troszkę wentylator, przez to 857 jest no, z dobre 20-30% mocniejsza niż 857, nie, znaczy 858, także ten 857 no nie dosyć, że nie jest dużo droższy, a te pokrętło temperatury o wiele wygodniejsze. Dodatkowo rączka, no i obudowa metalowa oraz sama wydajność urządzenia jest troszkę większa, czyli szybciej będziemy sobie mogli pospawać.
Ja tutaj ustawiam na piątkę. Proszę zobaczyć, nawet przy piątce, przy tej temperaturze, już przy tych 301 stopniach ustawionych, no jest widać, że ten nawet wydmuch nawet przy piątce jest większy niż maksymalnie przy 858. Dla pokazania zwiększam na ósemkę, czyli na maksa. Wydmuch jeszcze mocniejszy. No i położymy sobie spaw. Jeszcze położymy spoiwo. O. Proszę zobaczyć, minimalnie to szybciej idzie niż przy 857. Kończymy. I co najważniejsze, oczywiście odkładamy. Grzałka się wyłączyła automatycznie. No i teraz do momentu, kiedy nie schłodzi, to nie wyłączy wiatraka. Dojdzie też do tych 100 stopni, tak jak mieliśmy przy tym 858. Poczekamy chwilkę i sobie zejdzie jeszcze. No, 220, 210, no wyłączy się za chwilkę. Teraz tak, patrzymy, temperatura jeszcze lekka jest, także zawsze pamiętać, żeby poczekać do styknięcia, ale proszę zobaczyć na nie takie ściąganie, tylko na takie rwanie, bo to wtedy wiemy, że spoiwo jest dobrze dobrane i dobre te parametry zostały dobrane, czyli temperatura, wydmuch i wszystkie te inne elementy zostały spełnione wraz z przygotowaniem powierzchni. Bez żadnego problemu. No spaw między tym 857 a 858 to jest dobre 20 do 30% szybszy. No i sama budowa urządzenia. Poczekamy, aż się wychłodzi. 114, 112, 110, 108. Za chwileczkę się wyłączy. O, doszło do setki i wyłączone. Włączyło się całkowicie urządzenie. No i teraz, jeżeli zakończyliśmy jakąś naprawę, no to na zero bez żadnego problemu możemy wyłączyć. Także jeżeli ktoś chce dołożyć, a warto te parę dziesiąt złotych, to warto sobie kupić ten model 857 zamiast tego 858, no, ze względu na te wcześniejsze elementy, które powiedziałem. No i w zasadzie na tym koniec. Dziękuję bardzo.